Witam serdecznie. Dzisiaj tak na szybko z ręki nagrywam. Zakupiłem w Biedronie taki oto naświetlacz z czujnikiem ruchu oraz zmierzchu. Osobny panel na przewodzie 5 metrów. Na takim mi zależało, ponieważ lampę chcę zamontować pod daszkiem. Odporny na warunki atmosferyczne. Trzy tryby pracy. I teraz jakie to są tryby pracy? Gdzieś to tu było opisane. O, tutaj są opisane tryby pracy. Zasięg czujnika ruchu wynosi 2 do 5 metrów, 120 stopni. Teraz tak, trzy tryby. Po wykryciu ruchu włącza się na 100% mocy na około 30 sekund. Po wykryciu ruchu włącza się na 100% mocy na około 30 sekund. Po tym czasie zostaje na 25% mocy i reflektor działa stale na mocy 50%. Jest możliwość wyłączenia lampy przyciskiem. Urządzenie nie wymaga podłączenia prądu, bla bla bla, bo jest z panelem solarnym. Bateria podobno tu jest 1500 mAh. Zobaczymy, jak to w nocy będzie świecić. 5 W, LED 100 sztuk, strumień świetlny 300 lumenów, panel solarny 5,5 V, 200 mAh, akumulator litowo-jonowy 3,7 V, 1500, tak, IP44, długość przewodów 5 metrów, zakres czujnika do 5 metrów 122 stopni, akcesoria w zestawie wkręt, kołek plastikowy, bla bla bla, 8 sztuk. To teraz zajrzyjmy sobie do środka. Jedna nóżka, druga nóżka, kołeczki. Masakra, jedną ręką to. Instrukcja obsługi. Tutaj mamy panel. Do panelu chyba jest przymocowany przewód na stałe. Tak, do naświetlacza nie. Tutaj mamy sensor, tu chyba mamy przycisk on-off IP44 i tutaj się prawdopodobnie podłącza przewód zasilający.
Jakie to brudne jakieś takie. No i tutaj mamy panel. Oczywiście jest możliwość sterowania go, aby ustawić pod odpowiednim kątem. No i sam przewodzik. No, także muszę to zamontować. Może się jeszcze dzisiaj naświetlacz naładuje, bo świeci słońce. I widzimy się wieczorem. Pokażę Państwu, jak ten naświetlacz świeci. Także na razie to tyle. Hejka.
Lampa przymocowana, jeszcze nie ustawiona, no bo widno. Panel na daszku też na razie tak tyle o ile. Zrobi się ciemno, wyjdę sobie ustawić lampę i pokażę Państwu, jak świeci.
Na dworze całkiem ciemno. Zbliżam się w kierunku schodów do wejścia. No i mamy jasność. Lampa świeci 30 sekund. No i tak to wygląda w całkowitej ciemności. Przyciemnię troszeczkę. Naprawdę daje bardzo dużo światła. Barwa zimna. Jak łapie od drzwi jakieś 3 metry. Teraz pokażę, jak to wygląda z drugiej strony. No, powiem Wam, że jestem zaskoczony. Naprawdę bardzo dużo światła. Może włączę teraz jeszcze lampę LED 30 W zasilaną z sieci i zobaczymy różnicę. Teraz mam włączoną 30-watową lampę LED. Tutaj fajnie widać różnicę. Po lewej stronie 30-watowy naświetlacz LED zasilany 230 V. Po środku ten trójkąt to jest naświetlacz LED. No i po prawo mamy już tutaj ciemny, ciemny fragment, do którego nie dobiega światło. Zgaszę teraz sieciowy naświetlacz.
I jesteśmy na samym naświetlaczu solarnym. No, powiem szczerze, że pozytywnie mnie zaskoczył. Tutaj jest jeszcze kwestia ustawienia, bo jeżeli bym go ustawił bardziej do pionu, to natężenie światła zapewne byłoby mniejsze, ale świeciłby zdecydowanie dalej. Ale nie o to w tym chodziło. Po prostu, gdy zmierzam po ciemku do domu, miał mi oświetlić drogę do domu i drzwi, aby choćby i po to, aby łatwiej było drzwi otworzyć z klucza. Teraz pytanie, dlaczego nie mam tego tam naświetlacza z czujnikiem ruchu? Ano dlatego nie mam, bo ten mini ganeczek daje taki cień, że pomimo włączenia tego tam naświetlacza i tak na schodach miałem ciemno. A teraz mam widno. Nie wiem, jak długo będzie trzymać bateria. Latem na pewno wystarczy na całą noc. Nie wiem, jak będzie zimą, gdy będą pochmurne dni i gdy bateria nie będzie się ładować. Ale jak za tą kasę, to naprawdę, naprawdę wszystkim polecam. Jeśli ktoś ma jeszcze jakieś wahania, kupić, nie kupić, to ja mówię kupić. Świeci on naprawdę, naprawdę mega mocno. <clears throat> Ja ustawiłem sobie tryb 30 sekund i naświetlacz się wyłącza. Mrówka po mnie chodzi. Także dziękuję.